Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem iioo37, to jest LEGO Racers 1, jedynka. Wchodzimy tutaj, bo to już sobie przeszłem na drugim miejscu, ale my będziemy walczyć o pierwsze i o jego samochód, a to będzie w następnym odcinku. Więc z królem nietoperzy będziemy walczyć. Okej, tym walczyłem i było nieźle. Będziemy znowu poznawać kolejne skróty. Dobrze. Mapka ogólnie wygląda jak jakiś nietoperz chyba. Nie wiem, czy to miało być tak specjalnie, czy po prostu losowo tak wybierali. W każdym razie chyba wygląda jak nietoperz. A więc jedziemy. Mamy już białych pełno, teraz tylko ten, o, zielony. I nadprzestrzeń. Dobrze. My sobie od razu bierzemy. O nie, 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 nie. Ha, widzicie, obroniłem się przed tym, nie strzeliło we mnie. No więc chyba jest dobrze. A więc no tak, trochę niezbyt o to mi chodziło, ale okej. Zabierzemy sobie to, mu sprzed nosa oczywiście zabierzemy. I musimy teraz wszystkie zielone, bo inaczej on będzie szybszy od nas. Ogólnie. Dobrze. Znowu mam wszystko. Teraz wystarczy mi ten, no, zielony. Znowu mam wszystko. A więc kolejna nadprzestrzeń. Czy teleportowanie się do innego wymiaru, czy podróż w czasie, czy coś takiego. Nie wiem, BTTF normalnie podróż w czasie. <clears throat> Aha, i kiedyś byłem fanem BTTF takiego filmu. I mam sobie nawet dwa autka. Mam taki DeLorean i taki no, fajniejszy, czyli ulepszony. Jak ktoś widział film Powrót do przyszłości, Back to the Future, to będzie wiedział, o co mi chodzi. Jesteśmy pierwsi, jest. <coughs> Nasz skuter jest pierwszy.
No, od razu nam zabierają wszystko. Nie mieliśmy nawet żadnego wyboru, co wziąć. No, tu prosto pod kółka temu. No, niestety zabrał znowu nasz król te zielone. Ale jak nam się trafi jakiś zielony, no to oczywiście dobrze. I na tej planszy szczerze nie wiem, gdzie są skróty, nie mam zielonego pojęcia. Aj, zaraz ten debil nas walnął, on bardzo lubi czerwone, więc zabierzemy mu sprzed nosa. I wypchaj się tym. My sobie zabierzemy zielony. Spróbuję go nie zmienić na żaden inny. Tu powinien być biały. No nie, idź! Nie, to ja muszę być pierwszy, rozumiesz? Aj, nie zabrałem zielonego, bo nie jest to najłatwiejsze. Nie wiem, gdzie tu mam hamowanie. Nie, no, nie wiem, gdzie tu mam hamowanie. I nie umiem zrobić więc normalnego driftu. Ani nienormalnego. Aha, dobra, już wiem, gdzie mam hamulce, dobra. Jest oczy, jest oczkę, jest... Nie. Co? Jest oczkę? Co to znaczy? No, będzie próbował nas, obawiam się, że ustrzelić. No właśnie, mówiłem, że będzie próbował nas ustrzelić. Ale spokojnie, jesteśmy drudzy. Nie jest jeszcze przesądzone, że przegramy. No i niestety nas strzelił, ale my go też. A oni się tam strzelają, a ja idę, biorę czerwony. Próbowałem wziąć biały, lecz mi jakoś nie wyszło. Jakby ten ktoś nas przegonił, no to wiemy, co trzeba zrobić. No właśnie. On też nas będzie próbował ustrzelić, więc ja sobie użyję magiczną tarczę. Nie wiem, tu jest może skrót. Nie, nie ma tutaj skrótu. Ja sobie od ostatniego odcinka przyciszyłem, więc chyba mnie słychać lepiej niż ostatnio. Musimy używać wszystkich najlepszych środków, aby być drudzy. Jest. No drudzy, ale będę chyba razem na remisie z tamtym, Basilem. Tak? No, jesteśmy na remisie, czyli ja jestem pierwszy. <coughs> Bo jak jest remis z kimś, to zawsze my wygrywamy. Więc jak Basil miałby 100 punktów, a ja też bym miał 100 punktów i by był już praktycznie koniec, to ja oczywiście wygram, a tu jest kolejny skrót. No, nie jest to może skrót, bo dużo razy można się walnąć o ścianę.
Ale ogółem lepszy niż nic. No, Basil chyba... Aj, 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 aj. Basilowi się, obawiam się, że udało. Ale ja użyję to. Aj, aj, aj. Nie było to chyba konieczne, bo jesteśmy ostatni. Mam nadzieję, że nie będę musiał restartować. Będę chyba trzeci, jak to przegram na szóstym miejscu, więc będę trzeci, więc nie ma co się jeszcze opłakiwać. Będzie szansa, żeby wygrać. No, więc używam tego, używam tego, daję podpórkę temu, ale oczywiście mi się nie udało. Biorę któryś z tych czerwonych, strzelam najlepiej w tego, bo on lubi strzelać. No właśnie. Najlepiej, aby mi się udało wziąć to. Aj, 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 aj. Co się stało? Używamy to. Jesteśmy szybsi. Wchodzimy do skrótu uniwersalnego, przez którego można stać się drugim. No, próbował w nas strzelić. No, obawiam się, że mu się chyba nie udało. No, niestety dostaliśmy to, jesteśmy wolniejsi, szybsi, mamy odwrócone sterowanie. No, niestety, nie wiem w ogóle, jak to się stało. Ja tam nic nie widziałem. No, widocznie tak to automatycznie mnie skierowało na tego człowieka całego. Aj! Znowu ponowny raz nas, no, spowolniło. Znowu sobie pojedziemy tędy, bo choć to nie jest może najlepszy skrót, bo się walimy. Ale jakiś jest. No znowu co się stało? O lolz. Jest, jesteśmy jakimś cudem pierwsi. Jak co, to będziemy próbować ustrzelić naszego króla. Albo sobie włączymy tarczę. Znowu przechodzimy do ustrzelenia króla. Aj! Ale jest! Jesteśmy pierwsi! Pewnie parę setnych sekund, ale jest, jesteśmy pierwsi, jest wszystko dobrze. No 66 setnych sekund, ludzie! <coughs> I wygrywamy o 10 punktów. A teraz jest chyba... Tak, to jest ostatnia plansza. Ona jest fajna, choć początek nie najlepszy, z przyczyn wiadomych, bo tu jest takie nieładne UFO, więc my sobie będziemy próbowali je odgarnąć.
Właśnie tym. Szczelimy tu sobie tego ładnie. Tu już UFO leci, ale czy nas dogoni? Jest! UFO nas już nie dogoniło. My sobie zabieremy to. Zrobimy o takie coś. A i ktoś nam zabrał. Ktoś zniszczył skrót. Dobrze, bo tu było takie coś. I tu się skrót uwalniał. Tak choćby powiem, uwalniał. Dobra, nieważne. I jest okej. Znowu jesteśmy pierwsi. Może będziecie nad świadkiem wygrywania z królem nietoperzy. Z nietoperem, jak ja to mówię. <coughs> Byłoby bardzo ciekawie. A i walnęło nas, bo byliśmy jedyni. I tak jakby nie miało kogo innego bić. Ale wygramy to, ludzie. Oj, tu niestety w tą stronę idziemy. Aj, nie walnąłem w to, więc niestety. Ale uda nam się zrobić to. No, tu nas niestety zabrało. Tu ktoś użył nadprzestrzeni. Jest prawie tuż za mną. Dobrze. No, przelecieliśmy jak burza. Nie miało nawet z nami praktycznie szans. Ale my znowu sobie zabierzemy to, co brać mieliśmy. No i co, chyba wygraliśmy. Na całe szczęście. To była ostatnia mapka. A że mieliśmy 70, teraz będziemy mieć 100. Król będzie mieć najprawdopodobniej 20 albo 10. No, dostał 10, czyli ktoś go przegonił, ale my wygrywamy na pierwszym miejscu. Ja się teraz spróbuję przytkać. <coughs> Sorry, jestem lekko chory. Oglądajcie. Oddaję nam teraz swoje auto. Basil the Bat Lord. W paru miejscach miało wyglądać, że przegramy, ale jednak wygraliśmy na jego auto. Więc ja zaraz je zbuduję, bo jest bardzo ciekawe. I lubię to auto, bo bardzo jest szybkie. No, gdzie jest ta jego twarzyczka? No, twarzyczko. No, twarzyczko, gdzie jest ta twoja twarzyczka? No, jak twoja twarzyczka wyglądała? Kolo. Nie, to nie mogła być ta. Nie. Nad nam kiwa, nie. Ta, o. Tych wąsów nie widać i wygląda jak Basil Batlord. To już nie. No ale gdzie jest Basila koszula? O, mamy. Niestety nie pamiętam, jak Basil wyglądał.
No chyba miał po prostu czerwone czy coś takiego. Nie wiem, w każdym razie ja go zawsze tak tworzyłem. <coughs> Basil. Jej. Finish. I mamy Basila. Ja byłem i oczywiście 7 siemka.